A stara Cedeta kiedy się urodziła?
To moja stara?
Słuchaj, to jest poważna postać, powinniśmy znać jej urodziny.
Kurwa. W kotłowni siedzi i tyle, kurwa.
Nie jesteście zgodni.
Kurwa.
<laughs> To uczucie, kiedy twój najlepszy przyjaciel. Jesteście niezgodni, musicie zakończyć znajomość, bo horoskop tak każe.
No. <laughs>
Jak często jest społecznikiem, <laughs> pełniącym ważne funkcje w społeczności lokalnej.
Co to jest szaman?
Menel.
Co?
<laughs> Taktowność, kurwa, pamiętasz Cedeta jak wszedł i pierwsze co powiedział, kurwa, w publicznym miejscu to obsikałem się.
<laughs>
Ja jestem zgodny z Cedetem. To jest dosyć śmieszne, bo on mnie nie lubi w ogóle. <laughs> Nie płacz, Monty, kurwa. Zobaczmy, jaki dzisiaj ma dzień. O kurwa, coś słabo.
O kurwa.
Jak mi napisze, żebym się zabił, to ja ci wpierdolę, Monty. <laughs> Się śmiejesz, bo tak będzie.
To jest horoskop, ludzie wierzą, wykształceni, mądrzy.
Niespodziewane wiadomości, <laughs> którą właśnie wysłałem. Mnóstwo nowych propozycji.
<laughs> Na Jorwana nie musimy patrzeć, bo on jest wagą i tak.
Osoby spod znaku są niezwykle dojrzałe. <laughs> Aż nader dojrzałe. Często nie interesują go dobra materialne, nie pragnie zdobyć niczego za wszelką cenę, tylko jedynie przez swoją ciężką pracę, co później przynosi mu ogromną satysfakcję i staje się powodem do dumy. Nie wiem. Myślą w prosty sposób. <laughs> To jest dis, to jest dis. Koziorożce z trudem nawiązują znajomości. Przed to jest kłamstwo, kurwa. Są zdystansowane, nie potrafią szybko zaufać, nie otworzyć przez... To jest kłamstwo, kurwa, kolejne. Mają sprawdzone bardzo wąskie grono przyjaciół. Kłamstwo, kurwa. Sprzyjające wam znaki to byk i rak.
Może herbatniczka. <laughs>
<laughs> Ten najtańszy bez smaku, co jemy.
No, bo tylko na to nas stać.
No, pyszne. Ciekawe, jaki jutro będą mieli dzień. Nudzi mnie to już. <laughs> Autentycznie mnie to nudzi, ja chcę już to skończyć. Będziesz kalkulować, liczyć pieniądze i dbać o dom, w którym mieszkasz.
O kurwa!
Ale to są jebani manipulatorzy.
O kurwa!
To jest jak Ator, kurwa. Unikaj ryzykownych spraw i ludzi, których nie lubisz.
O kurwa!
To bym, kurwa, musiał internet wyłączyć na tydzień.
Którym kwiatem byłeś w poprzednim wcieleniu?
Sobota, godzina <laughs> 11, ty <laughs> śpisz.
<laughs> Pralką gofera.
<laughs> Pralka gofera, oczywiście. Która planeta wydaje ci się... Wiecie...
Słońce, bo się spalę. Czytanie książek, ja nie umiem czytać.
Jesteś jak klub Ekwador w Manieczkach, imprezowy typ, każdy wie, o kogo chodzi, szalony, nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych, wszystkie pomysły można zrealizować, jak epickie imprezy to tylko...
Jakie manieczki?
Nie mam go. Brak słów, naprawdę. Jakie kłamstwa! Czy ja kiedykolwiek w życiu byłem na imprezach?
Ej, bo wylejesz herbatę i tak się ta impreza skończy. Muszę się kurwa...
Jestem szalony, obleję się herbatą.
Po co byś najchętniej sięgnął?
Po pizzę!
<laughs> Skąd kurwa wiedziałeś to? Zauważyłeś, że znajoma z pracy wykorzystuje służbową drukarkę do prywatnych celów. Co robisz?
Nic!
Czasem... <laughs>
Sam drukujesz!
Wiesz, że bez pracy nie ma kołaczy!
Ja pierdolę.
<laughs> Monty! Bez pracy nie ma kołaczy!
Nie ma kołaczy. Taki zaginiony brat bliźniak Sokoła, serio, kurwa.
A co jak to jest sokół?
Nie no, bez jaj. Witam. Żegnam. <laughs> Józef, 25 lat, no ja w to nie uwierzę, ni chuja, kurwa. Co to kurwa jest tak? Co, to prawdziwy kurnik? Nie.
O Boże.
O Boże, jaki wstyd. Wkurzają mnie dziewczyny z fochem o byle gówna. Więc jeżeli nie masz dystansu do siebie i świata, daj w lewo. Jestem ta taka, jak se myślisz, znam swoje zasady, się je trzymam. Szanujesz mnie? Szanuję ja cię. A reszta mam wyjebany na fałszywe mordy. Dziecko, <laughs> już mam! <laughs> O kurwa. Cześć. Elo mordo. <laughs> Ja pierdolę, co tam? Zajebiście, beczko! <laughs> Hejka, sorki, że tak po prostu z mostu się pytam, ale wolę tak niż jakbym miał bajerować, a później byś się na mnie zawiodła, to znaczy miałabyś może ochotę się poznać, a jakbyśmy się w sobie spodobali, to układ FWB.
Czy Jojwan założył Badu?
Hej, lubisz masaż stóp? Co to za Seba? Pokaż mi tego Sebę.
Stópkarz.
Kurwa. Podaj snapa. Kurwa, weź spierdalaj. Popisać tylko, proszę. Ja pierdolę, kurwa. Nie jestem bezrobotny. Po prostu szukam ciekawszej pracy.
<laughs> To jest typowy ja.
Ej, to jest zajebisty opis, naprawdę. Musisz mi to zapisać.
Dzień dobry.
Robię materiał o Badu, no nie? I tak sobie pomyślałem o tobie. I tak sobie pomyślałem, przecież to jest idealny człowiek na idealne miejsce.
Przecież ja nie jestem spermiarzem.
Co?
Ja nie jestem spermiarzem. W ogóle dzisiaj tak pięknie pojechałem, kurwa, kuzyna, że aż sam się zesrałem od ciebie, nie?
Serio?
Ja mu powiedziałem tak. Wiesz, czym ty się, kurwa, różnisz od rolki papieru toaletowego? Papier toaletowy cię chociaż, kurwo, rozwija.
Yeah! I raczej na ręczny, tyle ci zostało. Nie mam ręcznego. Stara ci pomaga? O!
<laughs> Dasztel?
Zresztą.
Może się poznamy. Wiesz, typ, nie wiem, czy warto iść na te studia, jak tacy je końcą. Ja też się zastanawiam. Ja miałem fangę BTS. Też źle. XDDDD, XDDD. Co gorsze? K-pop czy BDSM? Ja jeszcze fetyszystów B... <laughs> Kurwa, znowu nawiązanie. Chyba tylko PiS gorszy. Sasin przejebał 70 milionów, a my czas na Badu.
A tak.
Tak było. Kolejny stulejarz. Jakby mi dawali za każdego 10 ziko, byłabym już polskim Elonem Muskiem, no.
Czyli nie.
Czyli nie, nie stulejką.
Nie. Tak więc ogólnie my polecamy żyć samemu, w nicości, samemu, bo wtedy więcej pizzy jest za ciebie.
Tak.
Tak. O, Deftones.
O.
Hej bro, słuchasz Tula?
Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa, kto do mnie pisze?
Potrzeba drewna, mój panie. Hiroshima, tu spadła bomba z Zgorzelec, miasto nic tu nie spadło. Magiczna Julka, ja to widziałem.
Pewnie wierzysz w Boga, głupia konserwo.
Co?
XD, D, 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 D. Retrogradacja Merkurego.
Halloween to ważne święto dla wiedźmy. Nie baw się magią, jak jej nie rozumiesz. Nie umawiam się na randki z lwami i strzelcami.
Czy ty widzisz tutaj jeszcze pewne jedno nawiązanie?
Shreka widzę.
Dokładnie. Cieszę się, że go zauważyłeś, przyjacielu.
Ale nie widzę wkurwionego enta nie widzę.
<laughs>
Nie obchodzę Sylwestra. Nie rozumiem, co tyle szumu. Albo najgorsza impreza, zawsze bawię się beznadziejnie. Powinno być opcja, że nigdy nie jestem zaproszony. To nie było wtedy, jak nie mogłeś zasnąć? Bo nakurwiały zegary, a ja się wkurwiałem, bo mnie budziłeś?
Tak. Gdzie rozgrywa się akcja bajki o dwóch takich, co ukradli <laughs> w Kaczogrodzie?
<laughs> Reksio.
Coś nie zgadliśmy jedno. <laughs> O nie, goblin!
O kurwa mać!
Goblin! Wyobraź sobie, gdybyśmy my stworzyli Hotline Miami, ale nie mamy talentu ani programistycznych umiejętności.
No, stworzyliśmy dwóch typów podcast przy śmietniku.
Proszę, proszę, graj sobie, a ja wychodzę. Nie chcę tego.
Dobra, to idź.
Siema.
Siema.
Żeby grać wyścigówki, to trzeba mieć talent.
Gonienie starej Cedeta, kurwa, to jest wyścig.
A wiesz, że stara Cedeta to Juryna?
No Jurna, chyba prosie, kurwa.
Co ty masz do starej Cedeta? To jest piękna pani.
Gnębi! Moich ziomali z blokowisk. Ziomeczku, dobry chłopaków się nie odrzuca, pamiętaj, policja to kłopoty. WA, o, najlepszy skład z WA, All Stars Poznań, ziomeczku, kojarzysz? All Stars Poznań, ziomeczku. 5-2 Dębieć. Ziomeczku, 5-2 Dębieć, Hans. I Dipa kojarzy, ziomeczku.
Co do mnie mówisz w ogóle?
Ziomeczku, Asuns Atak. Ziomeczku, 997 wybierasz już, co?
Ziomeczku, u nas jedyny prawdziwy skład to Hana i Pich. Najlepsi raperzy w Polsce, ziomeczku. Co? Czego się śmiejesz, ziomeczku? Myślisz, że to takie śmieszne?
<laughs> Wyglądasz jak jakiś patus totalny, kurwa. Co 500 plus robi, kurwa, i słucha bita i palucha.
O, i teraz jest fajny Monty, czekaj. Cześć, Aku.
O, Monty.
Co tam? Patologia była?
Tak.
Aha. Ziomeczku, to chyba kojarzysz All Stars. Ziomeczku, Mezo Liber, OMC2. Kojarzysz takie zespoły? Mezo się przedał, to tego nie szanujemy.
PZ?
Libera. Mezo, ziomeczku.
CD?
Mezo się przedał.
CD.
Ziomeczku, Mezo się przedał.
CD.
Ziomeczku, Liber i Boni też.
CD.
Aż czy to Holix robią.
CD. Z Ascetoholix.
Jaki C... Ziomeczku, co to CD?
Raper z All Stars Poznań.
Ziomeczku. Myślisz, że taki dowcipny jesteś, ziomeczku, dowcipny? A gówna nie dowcipny, ziomeczku. Bo będą kłopoty. Streamuję. Tylko cycki muszę zrobić i makijaż, to mogę w sumie Twitcha robić.